dwudziestego pierwszego maja, Ilona Wróblewska-Czarnocka, witam Państwa serdecznie, zapraszam na Teledzień. Przebiśniegiem przez Bełchatów mieli okazję podróżować ci, którzy dzisiaj postawili na kolej. Specjalny pociąg turystyczny przewiózł pasażerów z Piotrkowa do Rogowca przez Bełchatów i z powrotem. Bilety na tę niecodzienną przejażdżkę szybko znalazły swoich właścicieli i nie ma się co dziwić, bowiem taka okazja nie zdarza się zbyt często. Specjalny pociąg turystyczny z Piotrkowa wyruszył o godzinie dziewiątej czternaście i w tym miejscu pojawił się tuż przed godziną dziesiątą. Co prawda Bełchatów można było podziwiać jedynie z okien pociągu, ale miłośnikom kolei to zupełnie nie przeszkadzało. Skład wyjątkowy, bo na czele lokomotywa spalinowa, a tuż za nią cztery historyczne oliwkowe wagony. Organizatorem przedsięwzięcia była turystyka kolejowa.
Powiem szczerze, bardzo pozytywne, choć to jest rzadkość. Tylko trochę szkoda, że za mało po prostu osób było, bo jednak to jest historyczna chwila tutaj na, na tym peronie. Ten peron ma swoją historię.
Pan pamięta jaką?
Oczywiście, sam jeździłem pociągiem do pracy przez tyle lat. No i później przeszliśmy ta, niestety, ale na kołowy samochodowy transport.
Brakuje tego? Jest tak sentymentalnie?
Oczywiście i ten pomysł, który tutaj powstał, uważam, że powinno, powinien, że tak powiem, być realizowany.
Pan tutaj opowiadał, że mieszkał pan w pobliżu, więc widział pan naocznie, jak tutaj e, zaludniało się na tym peronie.
No, oczywiście, że tak. Tutaj pierwsze co, to były przekraczane wszelkie granice bezpieczeństwa, bo ludzie biegli przez, przez, tutaj przez drogę, nie zachowując żadnego ostrożności. I dopiero później poszedł, zamysł taki powstał, zrobienie tej kładki. To była chyba kopalnia plus elektrownia. To sfinansowała i już było bardziej bezpiecznie i realistycznie.
Pan dzisiaj przyprowadził e, wnuki, rozumiem. E, Warto pokazywać?
Oczywiście, przecież dzieci tutaj to absolutnie nie widziały pociągu, a w tej chwili są takie czasy, że no niestety to jest rzadkość, żeby dziecko jechało pociągiem. I sam oczywiście chciałbym, żeby można było zorganizować na Dzień Dziecka dla dzieci przejazd taką, taką, taką zorganizować taką atrakcję.
Wczoraj w Chabielicach doszło do zderzenia dwóch pojazdów osobowych. W wyniku tego wypadku pięć osób przetransportowano do szpitala.
Z dotychczasowych ustaleń policjantów wynika, że dwudziestosześcioletni kierowca Audi, który jechał od strony miejscowości Szczerców drogą W czterysta osiemdziesiąt trzy w kierunku Chabielic, skręcając w lewo, zderzył się z jadącym z przeciwnego kierunku Peugeotem, który jechał od strony Częstochowy w kierunku Szczercowa z zamiarem skrętu w prawo do miejscowości Chabielice. Wstępnie policjanci, którzy pracowali na miejscu zdarzenia, ustalili, że kierujący Audi, dojeżdżając do skrzyżowania, ustąpił pierwszeństwa przejazdu pojazdom jadącym z przeciwnego kierunku, jednakże nie zauważył jadącego Peugeota I wjechał na skrzyżowanie, doprowadzając do zderzenia pojazdów. W wyniku tego wypadku pięć osób zostało przetransportowanych do szpitala. Kierujący byli trzeźwi. W Audi podróżował kierowca wraz z dzieckiem, natomiast w Peugeocie trzydziestodwuletni kierowca wraz z dwoma pasażerami, byli nimi kobieta i dziecko. Na miejscu zdarzenia policjanci z udziałem technika kryminalistyki wykonali oględziny miejsca zdarzenia oraz pojazdów, ustalili świadków. Droga w tym miejscu była całkowicie zablokowana przez ponad trzy godziny. Mundurowi w tym czasie zorganizowali objazdy. Teraz policjanci z Wydziału do Spraw Wykroczeń i Przestępstw w Ruchu Drogowym wyjaśniają wszystkie okoliczności tego niebezpiecznego wypadku drogowego. Przypominamy, że aby szczęśliwie dojechać do wyznaczonego celu i aby uniknąć niepotrzebnych tragedii, trzeba zachować maksymalną ostrożność na drodze.
Kolejna wspólna akcja honorowych dawców krwi z kopalni Elektrowni Bełchatów oraz centrali P G E G I K zorganizowana w siedzibie spółki w Bełchatowie zgromadziła rekordową liczbę czterdziestu ośmiu krwiodawców, którzy w sumie przekazali niemal dwadzieścia dwa litry krwi. Do udziału w zbiórce zaproszono także mieszkańców Bełchatowa.
czterdzieści osiem osób pomyślnie przeszło badania lekarskie i w konsekwencji zebraliśmy blisko dwadzieścia dwa litry cennego leku ratującego życie. Wszystkim serdecznie dziękuję za udział w akcji i pomoc w jej przygotowaniu.
To jest moja akurat trzecia akcja, natomiast pierwsza ak- akcja w siedzibie P G E w Bełchatowie i powiem szczerze, jestem bardzo mile zaskoczona atmosferą, która tutaj jest i uważam, że takich akcji absolutnie powinno być więcej. Przede wszystkim chęć pomocy drugiej osobie, która tej krwi potrzebuje, ponieważ no niestety jest to mm, składnik, którego się nie wyprodukuje. Musimy go oddać i przekazać go po prostu honorowo od siebie. I chciałam komuś podziękować za to, że, że kiedyś była krew potrzebna mojej mamie.
Czterdziesta szósta akcja to jest moja, którą oddałem. Robię to szczególnie dla, dla ludzi. Bardzo mi miło jest, że mogę oddawać, że nie mam żadnych przeciwwskazań. Piąty raz na Węglowej oddaję yy, krew. dwadzieścia dwa litry krwi oddałem już.
Ministerstwo Zdrowia poinformowało, że w ciągu minionej doby w powiecie bełchatowskim dziesięć osób otrzymało pozytywny wynik testu na koronawirusa. Liczba osób objętych kwarantanną wynosi dwieście pięćdziesiąt dwa, natomiast liczba wykonanych testów sto sześćdziesiąt dziewięć, z czego jedenaście z wynikiem pozytywnym. W województwie łódzkim jest sto trzydzieści pięć kolejnych zakażeń koronawirusem potwierdzonych pozytywnymi wynikami testów laboratoryjnych. dwanaście osób zmarło, siedem osób posiadało choroby współistniejące z COVID dziewiętnaście, natomiast pięć wyłącznie z powodu COVID dziewiętnaście. Liczba osób objętych kwarantanną wynosi siedem tysięcy siedemset czterdzieści trzy, natomiast liczba wykonanych testów trzy tysiące dziewięćset dwadzieścia pięć, z czego sto sześćdziesiąt pięć osób otrzymało wynik pozytywny. W całej Polsce natomiast mamy tysiąc sześćset siedemdziesiąt dziewięć nowych i potwierdzonych przypadków zakażenia. Liczba przypadków śmiertelnych sto dziewięćdziesiąt jeden.
Miasto Bełchatów zaprasza do udziału w konkursie skierowanym do amatorów fotografii. Tym razem tematem przewodnim jest przyroda w mieście i jej znaczenie. Czekają atrakcyjne nagrody.
Prezydent Mariola Czechowska zaprasza wszystkich amatorów fotografii do udziału w konkursie Zielony Bełchatów Naturalnie. Oczywiście chodzi o to, żeby uchwycić przestrzeń miejską, właśnie tą naturalną przestrzeń miejską w kadrze. Każdy pełnoletni mieszkaniec Bełchatowa może wziąć udział w tym konkursie. Warunek jest taki, że muszą to być prace własne przede wszystkim. Nie może być zbyt dużej ingerencji graficznej. To nie mogą być prace, które już były gdzieś wystawiane czy nagradzane, ale najlepiej, gdyby pochodziły, gdyby były zrobione w tym roku. Wszystkie prace należy nadesłać wraz z wnioskiem, który jest dostępny na stronie internetowej bełchatów kropka p l na adres konkurs małpa u m kropka bełchatów kropka p l. Rozstrzygnięcie konkursu nastąpi po dziewiątego sierpnia. Do dziewiątego sierpnia właśnie można nadsyłać te swoje zdjęcia. Tutaj ważna uwaga, każdy z uczestników może nadesłać jedną tylko swoją pracę. Prace nagrodzone, prace wyróżnione będą później wystawione w wystawie pokonkursowej. Zachęcamy naprawdę do uczestnictwa właśnie w tej zabawie. Atrakcyjne nagrody oczywiście czekają.
Natomiast dwudziestego trzeciego maja w niedzielę na Placu Wolności będzie można na żywo posłuchać występów miejskich stypendystów i orkiestry Dętej. Od godziny szesnastej na scenie plenerowej w zrewitalizowanym parku rozbrzmiewać będą dźwięki muzyki. Będzie można posłuchać orkiestry Dętej Bełchatów Grocholice, a także stypendystów. Wystąpią Liliana Kopala, Władysław Gągała, Pola Gągała, Subito Band, Awista, a także Tatiana Kopala, finalistka The Voice Kids. W najbliższą niedzielę dwudziestego trzeciego maja na terenie Targowiska Miejskiego w Zelowie odbędzie się wystawa pojazdów zabytkowych. Oprócz prezentacji wystawionych pojazdów w ramach wydarzenia przyjadą one także ulicami Zelowa. Na przybyłych gości czekać będą konkursy z nagrodami. Oficjalne otwarcie wystawy odbędzie się o godzinie trzynastej, natomiast przejazd pojazdów zabytkowych zaplanowano na godzinę szesnastą. Miłośnikom spacerów przypominamy, że w sobotę w Parku Olszewskiej zorganizowany zostanie wyjątkowy trening Nordic Walking pod okiem utytułowanych instruktorów. Organizatorem wydarzenia jest Bełchatowski Klub Nordic Walking.
Chcielibyśmy bardzo mocno popularyzować Nordic Walking wśród naszego społeczeństwa.
Wspólnie z miastem i z Miejskim Centrum Sportu organizujemy warsztaty, a więc to będzie taka typowa nauka poprawnego chodzenia z kijami. Głównie poświęcimy czas na poprawę techniki. Oczywiście na koniec będą zabawy z kijkami i zakończymy króciutkim bardzo po parku olszewskim rajdem.
To będzie taka rekreacja połączona z nauką.
Tak, to będzie typowa rekreacja, to nie będzie żadnych wyścigów, czy nie będzie żadnego pomiaru czasu, tylko i wyłącznie mamy się dobrze bawić w tym dniu. Odwiedzi nas oczywiście taki gość specjalny, mistrz świata, mistrz Polski, mistrz Europy, nasz trener Łukasz Witczuk.
Dobrze jest trenować pod fachowym okiem.
Tak, ja trenuję już cztery lata pod okiem Łukasza Witczuka i tak naprawdę to dzięki niemu największe sukcesy osiągnąłem i moi następcy, którzy są w klubie, zawodnicy, również pod jego okiem osiągają sukcesy.
Nordic Walking to sport dla każdego.
Tak, tutaj nie ma żadnego ograniczenia bez względu na wiek, bez względu na to, w jakim stanie jesteśmy, bo Nordic Walking pomaga bardzo często wychodzić z wszelkiego rodzaju problemów zdrowotnych.
Ograniczenia są jednak e, ilościowe, jeśli chodzi o ten najbliższy e, warsztat, bo tylko sto pięćdziesiąt osób chyba może się zapisać.
Tak, dokładnie mamy ograniczoną ilość do stu pięćdziesięciu uczestników plus trenerzy. Także tutaj od nas będzie ośmioro instruktorów plus nasz mistrz. Być może, że jeszcze nas ktoś odwiedzi z instruktorów, także instruktorzy nie są brani pod uwagę, ponieważ oni będą nam pomagać w zorganizowaniu tych warsztatów. Co prawda jest to na świeżym powietrzu, a więc tutaj nie ma jakiegoś tam ograniczenia, bo normalnie zawody się odbywają bez publiczności. Natomiast to jest celowo zrobione na, w parku. Jeżeli ktoś będzie, zachowa dystans i będzie z odległości o sobie obserwował, jak najbardziej każdy może uczestniczyć. Poza tym jesteśmy też przygotowani pod kątem wszelkiego rodzaju dezynfekcji tych obostrzeń, także będziemy wyposażeni, jak będzie ktoś chciał, czy w maseczki, rękawiczki, płyny dezynfekujące. Wszystko to będzie dostępne dla wszystkich uczestników.
To wszystkie informacje w dzisiejszym Teledniu. Dziękuję za uwagę. Dobranoc.